Nie mogę tak iść bez końca, muszę coś złapać. Samochód, żeby dojechać do jakiegoś miasteczka. Chociaż właściwie to spać można tutaj wszędzie, tylko trochę niebezpiecznie. Po pierwsze jakiś wąż, skorpion, może jakieś inne zwierzątko. Po drugie ludzie.
Co sprawia, że człowiek tak pragnie przestrzeni? Czy to tylko ciekawość? Chęć zobaczenia, co kryje horyzont? Nie, to coś więcej. O wiele więcej. To wewnętrzna, nieuświadomiona żądza trudu, niepokoju i ascezy. To także rodzaj emocjonalnego oczyszczenia. To czas, kiedy pojawiają się myśli, jakie w codziennych okolicznościach się nie pojawiają. Wtedy też myśli się o tym, co się w życiu zrobiło, co się mogło zrobić, albo czego się zrobić nie mogło. To także czas tęsknoty za tym, co odeszło. W tych najwznioślejszych chwilach zdarza mi się zapomnieć o całym życiu i o lęku przed śmiercią. O tak, to są jedne z tych chwil, które przynoszą nieodwracalne zmiany w postrzeganiu rzeczywistości. Jak pradawni prorocy, którzy na pustyni doznawali objawień. Niewątpliwie coś w tym jest. Kto kiedykolwiek jechał autostopem wzdłuż zachodniego wybrzeża Afryki, ten rozumie te słowa. W takiej podróży ujawnia się we mnie owa prawdziwa natura, ta niepodlegająca upływowi czasu, a wszystko inne okazuje się być trywialnym dodatkiem. Lata całe jeżdżę po świecie, obserwuję ludzi, siebie, przyrodę i to, co ponad nią wyrasta. Nie umiem już inaczej. Dzieci. Jak to dzieci? Prezentują radość życia nie do końca jeszcze zniszczoną przez kulturę.
Lata całe jeżdżę po świecie i wożę ze sobą kamerę. Film jest jednym ze sposobów przekazywania innym tego, co istotne, lecz film nie ukazuje rzeczywistości w sposób dosłowny. Raczej za pomocą symbolu naprowadza widza na to, czego słowo nie zdoła wyrazić. Na to, co najbardziej pierwotne, na poczucie współistnienia z naturą. Niektórzy nazywają to mistycznym przeżyciem, inni stanem ekstatycznym, albo jeszcze inaczej. Podróż jest na to sposobem, być może jednym ze sposobów. Nigdy nie wiem, czy bardziej kocham świat za jego piękno, czy bardziej nienawidzę za to, co w nim złe.